Witam Was serdecznie na moim kanale Natalia Samarec, Zdrowie, Uroda i Fitoterapia. Dzisiaj porozmawiamy o oleju lnianym. Jakie on ma zalety, jak prawidłowo go spożywać, jak trzeba go dawkować, jakie można różne fajne przepisy z nim zrobić i opowiem Wam, w jaki sposób można tłoczyć olej lniany w domu. Pokażę Wam swoją bardzo fajną maszynę. Ogólnie o tym, że trzeba spożywać dobre tłuszcze, na pewno wiemy. Są te tłuszcze nam potrzebne dlatego, by funkcjonowały dobrze wszystkie nasze narządy, szczególnie nasz mózg. Absolutnie bez tłuszczy prawidłowych, dobrych nie będzie funkcjonował nasz układ hormonalny. I oczywiście wiemy, że jest cała grupa witamin, które są rozpuszczalne w tłuszczach. Witamina A, witamina D, witamina E, K. To są witaminy, bez których też nie zachodzą w naszym organizmie żadne procesy przemiany materii wewnątrzkomórkowej. Dlatego te tłuszcze właściwe powinny być obowiązkowo w naszej diecie. Dlaczego olej lniany? I dlaczego jego wybrałam na jeden z pierwszych olejów, które omówię? To jest niesamowity produkt spożywczy, który w naszych pokarmach, w naszym pożywieniu, w naszej diecie być powinien po prostu obowiązkowo i ma niesamowite zalety i jest bardzo fajnie przebadany i udowodnione te wszystkie jego działania prozdrowotne. Jeżeli chodzi o olej lniany, on zawiera aż trzy rodzaje nienasyconych kwasów tłuszczowych. Omega trzy, omega sześć i omega dziewięć. Te wszystkie kwasy dla naszego organizmu są bardzo, bardzo potrzebne. Każdy z nich pełni zupełnie inną rolę w naszym organizmie. Natomiast dzisiaj na nich wszystkich skupiać się nie będę, bo jest osobny filmik na moim kanale, który tak się nazywa Wszystko o omegach. Ja Was zachęcam go zobaczyć, żebyście zrozumieli, po co nam dziewiąta omega, po co szósta, po co trzecia, jaką rolę odgrywają, w jakich produktach spożywczych ich znajdziemy, ale najważniejsze, co zrozumiecie z tych filmów, że omega trzy jest nam potrzebna już nie tylko jako część pożywienia. My możemy ją stosować jako już środek, który pomaga nam pozbyć się problemów zdrowotnych ze względu na to, że w naszych organizmach są pewne zaburzenia, przede wszystkim ze względu na niewłaściwe proporcje omegi sześć i omegi trzy w naszej diecie. My z Wami wszyscy mamy nadmiar omegi sześć, bo taka właściwa proporcja to jest jeden do czterech. Cztery części omegi sześć na jedną część omegi trzy, które w organizmie się znajdują, a jest dwadzieścia pięć do jednego. Zobaczcie, jaka niesamowita różnica i to wywołuje różne schorzenia. I tym jest cenny dla nas olej lniany, że on właśnie omega trzy ma bardzo dużo. I on nam będzie tą nierównowagę wyrównywał, będzie nam po prostu działał na nasz organizm przeciwzapalnie. Ale ogólnie jakie on ma działanie, to właśnie o tym chcę Wam dzisiaj powiedzieć. Przede wszystkim oprócz tego, że zawiera aż pięćdziesiąt pięć procent kwasu alfa-linolenowego, On zawiera jeszcze witaminę E, która jest znana jako witamina młodości oraz witamina antynowotworowa, a dodatkowo zawiera fitosterole. Fitosterole i witamina E to wszystko razem powoduje, że niesamowicie fajnie wpływa na układ sercowo-naczyniowy. I badania pokazują, że potrafi obniżyć poziom złego cholesterolu, podnieść poziom dobrego cholesterolu, wyrównując te proporcje w naszym organizmie, niwelując zmiany, które powstają w naczyniach krwionośnych. Także poleca się przy arteriosklerozie. I oczywiście bardzo pozytywnie działa dla ludzi, które mają problemy z niedotlenieniem mięśnia sercowego lub z nadciśnieniem. Rekomendowany jest także przy chorobach wrzodowych, czy to jest, są wrzody żołądka, czy dwunastnicy, czy nawet przy bardzo poważnych stanach zapalnych jelita i pomaga w procesie wypróżniania się. Jeżeli ktoś cierpi na zaparcia, to poleca się rano na czczo jedna łyżka takiego tłoczonego na zimno oleju lnianego. Liczne badania też pokazują, że stosowanie oleju sprzyja zmniejszeniu ryzyka zachorowalności na nowotwory. A szczególnie badania, o których wspominam, mówią o tym, że jest to wspaniała profilaktyka nowotworów jelita grubego, nowotworów prostaty i piersi u kobiet. Jeżeli mówić w ogóle o prostacie, to tu też warto zwrócić uwagę na to, że poleca się olej lniany przy przeroście prostaty jako no, ułatwienie oddawania moczu, bo usuwa stany zapalne i zmniejsza obrzęki, które w tej okolicy mogą powstawać i powodować później takie dolegliwości. Poprawia też płodność i to zarówno u mężczyzn, jak i u kobiet. U kobiet też się poleca przy policystycznych jajnikach, jak również przy różnych chorobach autoimmunologicznych, takich jak reumatoidalne zapalenie stawów lub choroba Hashimoto. Wielonienasycone kwasy tłuszczowe też są znane z tego, że to jest budulec dla wszystkich naszych komórek i przede wszystkim dla komórek układu nerwowego, centralnego układu nerwowego, obwodowego układu nerwowego. Także wycisza nasz układ nerwowy ogólnie, poprawia koncentrację, poprawia pamięć, odżywia mózg i opóźnia jego starzenie się. Zobaczcie, jaką ogromną ilość zalet ma ten olej, jak niesamowicie wpływa na nasz organizm. I poleca się on bardzo często jak do stosowania wewnętrznego, tak i do stosowania zewnętrznego. Na przykład ze względu na to, że bardzo fajnie wpływa na naszą skórę. Poprawia jej jędrność, elastyczność, poprawia jej nawilżenie. I właśnie przy problemach nie tylko takich, no ogólnie dla pielęgnacji skóry się poleca, ale na przykład przy trądzikach lub przy jakichś atopowych zapaleniach skóry, przy egzemach, przy łuszczycach, jak stosujemy do wewnątrz, tak i możemy do pielęgnacji właśnie tych problemnych miejsc stosować.
Kobiety także mogą sobie parę kropelek takiego oleju stosować jako maseczka na całą twarz i na dekolt wieczorem po demakijażu przed samym snem. Badania też z dwa tysiące siedemnastego roku pokazują, że olej bardzo fajnie wspomaga leczenie cukrzycy. W jakim stopniu? Po pierwsze, obniża poziom cukru we krwi. Po drugie, poprawiając pracę naczyń krwionośnych, a o tym mówiliśmy na samym początku, zapobiega pewnym powikłaniom. Zapobiega na przykład powikłaniom, które są związane z chorobami nerek u ludzi chorujących na cukrzycę. Jak również, jeżeli chodzi o naczynia krwionośne oczu, o nie też pomaga nam dbać. Poprawia ogólnie funkcję skóry i u ludzi, wiecie, przy problemach z cukrzycą bardzo często występują pewne niedotlenienia w odcinkach skóry, pojawiają się takie problemy jak odleżyny lub na przykład stopa cukrzycowa, kiedy pojawiają się rany na kończynach dolnych i tu też olej jest wskazany. Nie do smarowania, tylko właśnie do spożywania do wewnątrz. I te badania z dwa tysiące siedemnastego roku, a jest ich znacznie więcej, ja Wam też zamieszczę tu w opisie pod tym wideo, żebyście mogli sobie przeglądnąć, jeżeli będziecie tym tematem dokładniej zainteresowani. Olej lniany nazywają też takim olejem na odchudzanie. To może tak bardzo dziwnie zabrzmiało, bo nagle olej, który odchudza, bo przecież zwykle mówimy, że jeżeli chcemy się odchudzać, to powinniśmy wykluczyć różnego rodzaju tłuszcze, ale właśnie zdrowe tłuszcze pomagają nam w procesie odchudzania. I jeżeli chodzi o olej lniany, to on zwiększa produkcję prostaglandyn i przyspiesza metabolizm. Mało tego, bardzo fajnie oczyszcza wątrobę i pobudza produkcję kwasów żółciowych. A to znaczy, że wspomaga w ogóle cały proces trawienny. Lepiej trawimy, lepszy jest metabolizm, zaczynamy lepiej chudnąć, szybciej chudnąć i poleca się olej lniany stosować przy różnego rodzaju dietach odchudzających lub osobom, które po prostu chcą zadbać o to, by nie przytyć, by tą sylwetkę po prostu utrzymać. To dlatego też między innymi tak się poleca przy cukrzycy jako taki środek do regularnego stosowania, bo wiecie, że osoby, które mają nadwagę, bardzo często jako powikłanie tej nadwagi mają cukrzycę typu drugiego. Jeżeli redukujemy kilogramy, no to odpowiednio ten stan u cukrzyków też się poprawia. I patrząc na to wszystko, można powiedzieć, ok, chcę stosować regularnie ten olej lniany, ale gdzie mogę wziąć taki dobrej jakości, który naprawdę będzie miał te wszystkie właściwości? No i właśnie, teraz zapraszam Was do mojej kuchni.
I teraz Wam pokażę, jak proste może być tłoczenie oleju w domu. Bo kiedy moja koleżanka powiedziała mi może z półtora lata temu, że warto chyba zacząć tłoczyć oleje w domu, to ja wtedy pomyślałam, Boże, jak to w domu, to jakieś ogromne urządzenie, gdzie to trzymać, jak to tłoczyć, to trzeba dużo czasu, przecież ja kobieta pracująca, a później jeszcze to wszystko trzeba wysprzątać, umyć. I słuchajcie, zobaczcie, tak wygląda urządzenie do tłoczenia oleju. Bardzo zgrabniutkie, zajmuje bardzo mało miejsca. Parę guziczków trzeba nacisnąć. Właśnie teraz nacisnę, żeby się nam rozgrzało i wytłoczymy sobie olej lniany. Zobaczycie, jakie to jest proste i jakie to jest szybkie. Odkrywamy pokrywkę, wysypię ziarenka lnu, to jest dwieście pięćdziesiąt gramów. Teraz tak, żeby nie rozsypałam. Wysypuję tu od razu całość, bo można, można i więcej, ale my zrobimy z dwustu pięćdziesięciu, bo ja jeszcze mam. Tak, zamknęłam. I teraz tak, naciskamy guziczek, czekamy, aż się rozgrzeje, jakaś minutka i zacznie nam urządzenie pracować. Dopóki ono nam będzie tłoczyło olej, powiem Wam kilka bardzo ważnych rzeczy. Zobaczcie, na pewno wiecie Państwo, że jeżeli chodzi o olej lniany, to on te wszystkie swoje właściwości takie prozdrowotne zachowuje tylko wtedy, kiedy my go spożywamy na surowo, kiedy on jest świeżo tłoczony i nierafinowany. Ale bardzo często teraz można zobaczyć w sprzedaży, nie pamiętam jaka to jest firma, ale olej, który jest rafinowany, sprzedaje się do smażenia, a jeszcze producent na tym pisze, że jest z dodatkiem oleju lnianego. O proszę, maszyna się włączyła. Owszem, troszeczkę hałasuje, ale absolutnie nie mocno, bo tak naprawdę nasza maszyna do kawy hałasuje mocniej. Tak pracuje i tu sobie popracuję. Mam nadzieję, że nie będzie przeszkadzało mi mówić. Także troszeczkę czasami głośniej, później znowu troszeczkę ciszej. I a, chciałam jeszcze nastawić, no to już włączam tu start, żeby zobaczyliście, jaki ten proces jest tak naprawdę szybki i prosty. I teraz zobaczcie, wracając do tego oleju, który się sprzedaje w sklepie. Jeżeli jest olej do smażenia i pisze z dodatkiem oleju lnianego, absolutnie czegoś takiego nie kupować, bo to nie chodzi tylko o to, że olej lniany podczas smażenia straci wszystkie swoje właściwości. Nie, tu chodzi o to, że nawet się pojawią tam e, różne związki rakotwórcze. Absolutnie nie wolno olej lniany podgrzewać, nie wolno na tym oleju smażyć. My go będziemy spożywać na surowo i później wrócimy do slajdów i ja Wam pokażę jeszcze parę takich przepisów, żebyście wiedzieli, jak na surowo ten olej można spożywać w bardzo fajny sposób. Też porozmawiamy o dawkowaniu. Natomiast to, co jest bardzo istotne, po co my w ogóle będziemy tłoczyć? Przecież my możemy iść do sklepu i kupić lub możemy kupić w jakimś sklepie ze zdrową żywnością, ale ostatnio przeczytałam taką informację w internecie, W różnych pracach naukowych, w różnych badaniach, a słuchajcie, badań na ten temat jest ogromna ilość, to bardzo często jest zaznaczone, że po dziesięciu dniach tak naprawdę olej lniany traci już pięćdziesiąt procent swoich wartości. Po dziesięciu dniach nie od momentu kupienia, a po dziesięciu dniach od momentu wytłoczenia. No to tak naprawdę ten olej, który my kupujemy w sklepie, nawet eko, z tymi takimi zielonymi listkami, co z tego, że eko, jeżeli on niestety na wartości już nam szybko straci. Mało tego, nie wiem, czy Wam się zdarzyło, mi się zdarzyło kupić olej. Akurat to nie dotyczyło lnianego, kupiłam oliwę z oliwek też z takim zielonym listkiem, ekologiczne, tak jak należy, w butelce ciemnej, ale niestety po dwóch tygodniach już ten smak się zmienił, pojawił się taki gorzki posmak, oczywiście to wywaliłam, no jasna sprawa, że to już było zepsute. Dlatego fajnie, kiedy masz możliwość wytłoczyć sobie niedużą ilość oleju, można to robić codziennie. Zobaczycie, jaki to jest krótki czas i jaki fajny olej wychodzi. Ale tak jak ja, można robić raz na trzy dni. Robisz sobie małą porcję, tak żeby rodzinka w ciągu trzech dni to zużyła i raz na trzy dni różne inne oleje też można robić, bo przecież nie tylko lniany, można różne inne oleje też sobie tłoczyć. Co jeszcze ym, warto zwrócić uwagę na co? Zobaczcie, olej lniany trzymamy, jak zresztą i wszystkie oleje tłoczone na zimno, trzymamy w ciemnej butelce i w lodówce. A jeżeli kupujemy ich w sklepie ze zdrową żywnością, wiemy, że stoją na półkach, no to niestety no, te warunki przechowywania już są nieodpowiednie. I w jakich butelkach w domu Wam polecam przechowywać? Tu na przykład mam olej w, takiej, w takim pojemniczku. To jest szklany pojemnik po suplementach diety. Jeżeli kupujecie dobrej jakości suplementy diety, to one prawdopodobnie nie są sprzedawane w plastiku, tylko właśnie tak jak tu, to jest grube, medyczne szkło, ciemne, bardzo fajnie, zamykam, stawiam do lodówki. I jeżeli taką opcję macie, kupujecie suplementy, te słoiczki po prostu nie wyrzucajcie, na pewno Wam się przydadzą. I dopóki nam jeszcze się tłoczy, ja myślę, widzę, że już tak połowa czasu, bo już trzy minutki nam tłoczy. I jeszcze myślę, że z trzy minutki to będzie trwało. Ja Wam chcę przypomnieć, może Państwo o tym wiecie, a może dla kogoś to będzie nowość. Pamiętacie, była taka dieta w latach pięćdziesiątych pani Joanna Budwig, pani doktor, pracowała w takim zespole, który badał choroby nowotworowe. I w tych badaniach wyszło, że na przykład stosowanie omegi trzy, która jest zawarta właśnie w oleju lnianym, bardzo pozytywnie wpływa na organizm. Działa przeciwzapalnie, antynowotworowo, antyoksydacyjnie. I pani doktor opracowała całą swoją własną taką dietę, taką kurację dla osób chorych na nowotwory. Cała dieta pani doktor opierała się na zdrowym żywieniu oczywiście, ale na olejach tłoczonych na zimno. I był to olej lniany, olej kokosowy i olej z kiełków pszenicy.
I jeżeli chodzi o ten olej lniany, ja Wam podam pewien przepis, który uważam, że nie ma znaczenia, czy ktoś ma nowotwór, czy może ma jakieś takie zagrożenie, jakieś predyspozycje, może ktoś w rodzinie chorował, czy po prostu ktoś ma jakieś przewlekłe zmiany, albo profilaktycznie chcemy wzmocnić nasz organizm, to my możemy pewno, pewne danie z tej diety zastosować. Ogólnie o diecie było bardzo głośno, bo wiele ekspertów podważało, że ta dieta może mieć leczniczy wpływ na nowotwory, ale absolutnie wszyscy eksperci jednym głos, głosem mówią o tym, że nawet jeżeli nie można powiedzieć, że ta dieta leczy, bo nie ma jakby badań klinicznych, że leczy nowotwór, to na pewno to dieta, która usuwa stany zapalne i bardzo korzystnie wpływa na nasz organizm. Teraz patrzę, co tu u mnie jest. O, już praktycznie jest pusto. Także ja wyłączam. O, no dokładnie, siedem minutek, jak widzicie. No, proszę bardzo, siedem minutek, stop. Teraz Wam pokażę, jak to wygląda. O, proszę bardzo. Widzicie taki fajny pojemniczek, tu jeszcze jest miarka. No i tu możemy zobaczyć. Tu jest około siedemdziesiąt, siedemdziesiąt pięć może mm, mililitrów z dwustu pięćdziesięciu gramów siemienia lnianego. I teraz przelewamy to do pojemniczka, w którym będziemy przechowywać. Bardzo fajnie, że ta maszyna tłoczy rzeczywiście na zimno, nie podnosi się temperatura więcej niż czterdzieści stopni. Także to jest istotne, bo chodzi nam o właśnie takie tłoczenie na zimno, żeby otrzymać bardzo wysokiej jakości olej. I słuchajcie, przy tym, że ten nawet dla tego jednego oleju lnianego warto mieć taką maszynę i w domu tłoczyć. Natomiast można wiele innych olejów zrobić. My jeszcze dzisiaj tylko skończymy z Wami e, nasze nagrywanie i jeszcze zrobię sobie też taki olej, widzicie, z pestek dyni. I o pestkach dyni, a nie tylko. Jeszcze kolejnym razem z Wami porozmawiamy, bo bardzo często zadajecie pytania dotyczące pasożytów i jak można ich się pozbyć. No olej z pestek dyni w domu zrobiony, świeżo tłoczony, będzie miał mega fajne działanie. Ogromną zaletą tego urządzenia jest to, że bardzo szybko się czyści i bardzo łatwo, bo tak naprawdę trzeba tylko umyć ten pojemniczek, ten, gdzie zbierały się te wytłoki, które zresztą są, zobaczcie, bardzo, bardzo suche. I jeszcze różne fajne rzeczy z różnych wytłoków, na przykład kiedy tłoczymy olej z orzechów, też można zrobić, ale to innym razem z Wami porozmawiamy. I tak naprawdę jest tu jeszcze jedna taka rureczka, którą trzeba wyciągnąć, wyczyścić. I to tyle. To jest tak naprawdę no, dwie minutki, żeby po sobie posprzątać. Dlatego każdy spokojnie, niezależnie od tego, ile ma czasu i czy pracuje, czy nie, będzie mógł sobie taki olej robić w domu.
I nawet ja jako kobieta, jak widzicie, sobie radzę z tym, żeby ponaciskać parę guziczków. Także dacie rady na pewno, jeżeli tylko będziecie chcieli mieć takie urządzenie w domu. Gdzie można to urządzenie kupić? Po prostu zajrzyjcie w opis pod tym wideo, na pewno znajdziecie tam link i ostatnio widziałam nawet, że była tam promocja. Może jeszcze na tą promocję się załapiecie. Także my teraz wracamy z Wami do naszych slajdów i jeszcze uzupełnimy parę informacji. No i teraz jeszcze kilka informacji uzupełniających. Przede wszystkim porozmawiajmy o cenie, bo na przykład maszyna do tłoczenia kosztuje i powstaje pytanie, czy w ogóle się opłaca. No i zobaczcie, jak mniej więcej u mnie to wygląda. Jeżeli chodzi o różnicę cen, czy my będziemy kupować olej, czy będziemy tłoczyć go, bo już nie mówię o tych wszystkich zaletach, tak, że będziemy mieli swój własny olej tłoczony na zimno, który zachowa wszystkie walory prozdrowotne, nie będzie zawierał żadnych konserwantów, że będziemy tłoczyć tyle, ile potrzebuje na bieżąco i tak dalej. Natomiast popatrzmy na ceny. Za kilogram nasion lnu wydaliśmy osiem złotych. I z tego nam wyszło dwieście sześćdziesiąt mililitrów oleju. Jeżeli popatrzeć, ile kosztuje olej w takiej buteleczce dwieście pięćdziesiąt mililitrów eko, no to gdzieś w granicach, bo różnie od dwunastu do dwudziestu pięciu złotych, no niech to średnio będzie piętnaście nawet złotych, to zobaczcie, już oszczędność jest ogromna, bo jest dwa razy droższy, który jest kupiony. A my teraz nie mówimy o tym, że d-, za dostawę towaru też trzeba zapłacić. Jeżeli kupujemy nasiona lnu i tłoczymy sobie sami i będziemy to robić regularnie, to można kupić większą ilość nasion, no to wtedy wyjdzie ogólnie za kilogram nawet jeszcze taniej. Ale to jest taka dodatkowy taki aspekt, y, finansowy, a chociaż myślę, że bardzo istotny. Natomiast wracając do naszych badań, do wszystkich badań naukowych oraz materiałów, które można sobie przeczytać, bo mówiłam, że Wam jeszcze, e, to przedstawię. Wszystkie linki do badań, o których dzisiaj wspominałam, i na układ sercowo-naczyniowy, i, e, na cukrzycę. To wszystko znajdziecie w opisie pod tym wideo. E, Tam też podałam jedną publikację dość ciekawą, nazwą, nazwę książki, które możecie sobie zakupić, albo te dwie, które tu widzicie na slajdach. Ja bardzo lubię Nieumywakina i bardzo lubię czytać jego książki, w bardzo prosty sposób są napisane, także też jego książkę możecie sobie zakupić i przeczytać, gdzie pisze o oleju lnianym. Także materiału naprawdę jest bardzo, bardzo dużo. Teraz w jaki sposób olej dawkować, jeżeli chcemy go stosować? W tych wszystkich badaniach, o których wspominałam i które Wam w linku tu dałam w opisie, to przedstawione różne te dawkowanie, zaczynając od małej łyżeczki do dwóch łyżek oleju, w zależności od potrzeb. I w tych badaniach było robione to w ten sposób, że po prostu zaczynało się od małej ilości i stopniowo w razie potrzeby po prostu zwiększało się tego oleju, trochę więcej dawało się, żeby sprawdzić, które dawki będą działały. I taka optymalna dawka wybrana dla osoby, która chce regularnie stosować olej lniany, by poprawić swoje samopoczucie, by nie chorować, by usunąć te stany zapalne, które non-stop, takie przewlekłe stany zapalne gdzieś tam są w naszym organizmie, to optymalna dawka to jest jedna łyżka oleju dziennego. Nie poleca się przekraczać dwóch łyżek, bo dwie też można stosować, ale dwie już to uważa się za taką dawkę maksymalną, ze względu na to, że olej ma jednak ten efekt jeszcze dodatkowo przeczyszczający. I w jaki sposób tą jedną łyżkę oleju my możemy spożywać? Ogólnie można to spożywać oczywiście na łyżce, jako taki środek pomocniczy, tak jak mówiliśmy przy zaparciach, to w ogóle na łyżkę i rano na czczo. Ale żeby nam się to nie znudziło, to picie z łyżki, tylko żeby to było częścią normalnego naszego pożywienia, częścią naszej diety, to niektóre oleje zastępujemy olejem lnianym. Na przykład bardzo fajnie się łączy z białkiem, z różnymi pastami z grochu, z ciecierzycy, z twarogu. Też taką pastę można zrobić, ale to za chwilkę Wam powiem. Do jakiejś sałatki, do surówki, do kiszonej kapusty świetnie pasuje. Nie wiem, jak się w Polsce jada kapustę, napiszcie mi. U nas to się jada w ten sposób, że kiszoną kapustę w ogóle można jeść solo, ja uwielbiam, albo jako dodatek do ziemniaków, do kaszy, do wszystkiego tak naprawdę. Kiszona kapustka, do tego pokrojone drobniutko świeża cebula, albo biała, albo różowa, albo szczypiorek też może być i polane olejem. I najlepiej będzie do tego pasował oczywiście olej lniany. Można dodawać też do różnych sosów, ale tych, które przyrządzamy na zimno lub do kasz, do ziemniaków i tak dalej. Po prostu do swoich dań na co dzień my możemy to dodawać. I jeszcze poobiecałam Wam, że podam przepis na pastę doktor Budwig. Wygląda to w ten sposób. Dwie łyżki oleju lnianego, świeżo tłoczonego, do tego jedna, dwie łyżki kefiru albo jogurtu lub maślanki, może być też zamiast tego woda, sól, pieprz, czosnek, zioła. Mieszamy i później po odrobince, po jednej łyżeczce dodajemy chudy biały ser. Ogólnie sto dwadzieścia pięć gramów w tym przepisie. Po łyżeczce i to mieszamy albo nawet miksujemy. Trzeba z tego utworzyć taką jednolitą, puszystą masę.
I ta masa może być spożywana na jeden raz, ale tego wychodzi trochę, także można ją podzielić na dwa razy. Tylko że tą drugą część oczywiście trzeba przechować w lodówce. I na przykład rano zjedliście taką jedną porcję, drugą porcję zjedliście wieczorem. Można też brać po prostu pół porcji dziennie robić. I pani doktor w ogóle polecała w swojej diecie dwie łyżki oleju właśnie według tego przepisu dla osób, no, które mają jakieś nie bardzo zaawansowane problemy. Im większy problem, tym więcej oleju pani doktor polecała, nawet do sześciu łyżek dziennie. Natomiast ogólnie, bo to była taka terapia antynowotworowa, ale ogólnie na co dzień, no to nie poleca się jednak te dwie łyżki oleju przekraczać. Co zrobić osobom, które w ogóle nie tolerują mleka, albo weganom, wegetarianom? No to można zrobić pewną modyfikację. Dwie łyżki oleju lnianego świeżo tłoczonego, zamiast tego kefiru wziąć dwie łyżki wody, sól, pieprz, czosnek, zioła i zamiast twarożku białego bierzemy pastę z produktów strączkowych, groch, soczewica, ciecierzyca. Jednym słowem bardzo dobrze olej lniany współpracuje, współgra z białkiem. I takie połączenie oleju z białkiem będzie bardzo pozytywnie wpływać na nasz organizm. Także wybierzcie sobie ten przepis, który będzie Wam najbardziej odpowiadał. A ogólnie można swoje własne przepisy wymyślić. Najważniejsze, olej lniany w naszej diecie być powinien. Jedna, dwie łyżki dziennie. Wyrzućmy jakieś oleje, które no niekoniecznie są wskazane. Ja wiem, że najczęściej stosujemy oleje roślinne, na przykład olej słonecznikowy, rafinowany do smażenia, albo może ktoś też robi, czy stosuje ten tłoczony na zimno, ale powiem Wam, że ja najmniej lubię oleje słonecznikowe. One oczywiście super smakują, ale zawierają bardzo dużo omega sześć. A omega sześć my i tak z Wami wszyscy mamy w organizmie w nadmiarze. Także stosujmy lepiej omega trzy w postaci oleju lnianego. Ja Wam, kochani, bardzo dziękuję za dzisiaj. Pozdrawiam Was serdecznie, subskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście i do zobaczenia w następnych wideo. Z Wami była Natalia Samarec.